Kiedy patrzę hen za siebie, w tamte lata, co minęły, kiedy myślę, a co wiatr wzięli, co straciłam z własnej woli, a co przeciw sobie. Co wyliczę, to wyliczę, ale zawsze wtedy powiem, że najbardziej mi żal. Kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, pierzastych kogucików, baloników na druciku, motyli drewnianych, koników bujanych, cukrowej waty i z piernika taty.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry dzieciom. Witamy Państwa bardzo gorąco na przedstawieniu cyrkowym w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym pod namiotem Cyrku Arena. Życzymy miłych wrażeń. Zatem zaczynajmy. Drodzy artyści, arena jest wolna.
Kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, pierzastych kogucików, baloników na druciku, motyli drewnianych, koników bujanych, cukrowej waty i z piernika taty.